Siema, tutaj Sosik pięć dziewięć osiem siedem, a to mój pierwszy let's play z Piratów z Karaibów na Visual Boy Advanced. Tak, mm, jest to bardzo fajna gra. E, robię ten filmik dla tych, którzy uważają, że stare gry na Game Boye są beznadziejne. Otóż nie wszystkie. Ehm, miał być Wiedźmin, miałby, miały być Wormsy. Nie, nie będzie ich. Za idiotyczna gra. Potem, ale tak, zacznę robić piratów. Ehm, no, zrobię to szybko raczej. Potem zacznę robić Wiedźmina jedynkę i razem z Wiedźminą jedynką będzie szło Wiedźmin dwa. Zabójcy Królów. Okej, tam gramy. A co? Wcielam, wcielamy się w znaną postać z filmu yy, z filmu Piraci z Karaibów. Jest to Jack Sparrow. I tak, mówię. X-em walimy, Z skaczemy. To na razie tyle. Sorry, że tak przyspieszyłem, sorry. Dobra, nasza pierwsza walka. Nasz pierwszy łatwiutki przeciwnik. Jak widzicie, nasz Jack Sparrow nie biegnie ani szybko, ani wolno. Biegnie w sam raz. No i co, no. Nie wiem, czy dobrze słyszycie muzykę. Napiszcie w komentarzach. Aj, właśnie, tam jest ten. Właśnie, tam później pokażę może. Aj, oberwaliśmy. Jabłko nam dał. Super. Uzdrowienie życiowe, daje nam coś ten kolonie. Dobra, rozwalamy beczki. Powinno się, bo o kurczak, bo tam, a, bo tam dużo razy pojawiają się przydatne rzeczy. Czasami. Kurde, ile H P tracę. O właśnie.
I tak, zapomniałem, bo już bardzo dawno nie grałem w tę gierkę. Mogę się tu mylić. Mogę się tu mylić trochę. Wow. To jest dziwne. A nie pamię-, nie przypominam sobie, żeby... A, y, po prostu nie mogłem sobie przypomnieć, że oni po prostu rzucali tymi, wiecie, rzucali tymi yy, toporkami. O, ten. Nie przypomin-, nie przypomniałem sobie. O, kasa. E, pierwszy poziom nie jest aż taki trudny, zależy dla kogo. Później będzie zamieszania. A to szczegół, jak to mówi ziomal pięć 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 sto, mój kolega. Aj! Wow, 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 wow. Wiem, że tak zapowiadam, że o, będzie Wiedźmin jedynka, Piraci z Karaibów, Wiedźmin dwójka. No wiem, no po prostu nudzi mi się. A właśnie, jeszcze zapomniałem wam czegoś powiedzieć. Czegoś bardzo ważnego. Dzisiaj pierwszy dzień wakacji! I tak, pierwszy odcinek jest specjalny. Już pierwszy odcinek musi być specjalny. O kurde, szybko, bo jabłko nam zniknie. Wow, chyba już zniknęło. No, wiedziałem. Dobra, co my tu mamy? Yy, ta, nasz posążek, okej. Nie ma co gr... Bo nie ma co czytać. Okej. Tak. Yy, statek sam nam płynie. I to jest misja, której nie znoszę. Niszczenie kogoś statku. Kto wymyślił, żeby komuś niszczyć statek? No naprawdę. Ktoś może sobie dużo budował. Dobra. W każdym razie nie znoszę tej planszy. A, bo widzicie, trudno się steruje tym statkiem, ale dobra. Y aj, dobra, już nieważne. A, no tak, dobra. Gdzie jest ten statek? Zgubiłem go. Ej, zgubiłem ten statek. Gdzie on jest? Ej, no bez jaj. Czy, go, czy jego w ogóle nie ma, czy co? Kurde, żal. No i zwiał. No jak my zrobimy tą misję? Gdzie on jest?
Ja już nie rozumiem. No i co teraz? Jak my przejdziemy tą głupią misję? Jeżeli jej, my jej nie możemy przejść. Aha. Chyba wiem. Dobra, płyniemy. Płyniemy tak, jak nam pokazuje strzałka. Dobra, to jest zły pomysł. Nie rozumiem, naprawdę tego nie rozumiem. Jak może... O, jest ten statek, jest! Jest, znaleźliśmy go. O kurde, cofać się, cofać się. Widzicie, dlatego nienawidzę tej planszy. A teraz, żeby znowu go nie zgubić. Ta, bo my mamy wskaźnik, gdzie on jest. Zaraz go zniszczymy chyba. Aj. Dobra, super papuszko, nie, nawet nie rozumiem, bo po angielsku mi się nie chce czytać. Aj. Kurde no, co to ma być? Ale jaja. Zniszczony? Zniszczony jest. Wreszcie, super, ekstra. <clears throat> Ja nie mogę, no. Ale jaja były. Dobra, z tą gadamy. Nie wiem, czy ona nam coś daje, nie pamiętam naprawdę. Dobra, już u niej się przeszliśmy. Mamy kolejną misję na plaży. I mamy bardzo, bardzo, bardzo mało życia. A te kraby i te głupie inne. O, kasa, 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 kasa. Dobra. Aj, Sorry, sorry za to. A głupi ptak. Ajajaj, nie chce mi się go zabijać. Kurde, nie, tylko nie oni. Och! Kurzyłem się teraz. Czemu nam nie dali więcej życia? Nie lubię rozwalać tych, tego robactwa. Biorę kasę i, i reszty nie trzeba. Super! Kurde, zabiję ptaka. Chodź tu tylko. No i zwiał. Cioto. Masz cioto. A masz ty też. Wkurzyłem się na ciebie, wiesz? Wiesz, że cię nie lubię. I ciebie też. Aj, tam na górze był jeszcze. O, jabłko. Tam na górze był jeszcze jeden. O, do tego się... O, walka na miecze ekstra, super. No to to lubię. Hop! A cioto. Oni chcą zniszczyć Jacka Sparrowa. A, nie ma go, haha. Wow, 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 nie pa... Nie pa... Nie kojarzę tego. Ej, nie było takiego czegoś w tej grze. Ej, no co? A może i było, nie pamiętam, no ale... No nie, lol. Aj, głupi, głupi krab. Nienawidzę cię. Brzydalu. Dawać kasę.